Właśnie wyruszamy na obóz Gracie Barra Łódź. Obóz będzie w Zakopanem, także trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że dobrze mi tam pójdzie, że nie wrócę z podbitymi oczami. Ulubiona przekąska podczas jazdy. Orzechy brazylijskie. Polecam.
Brazylijskie
I jakby chyba jesteśmy.
Hola, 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 drugi dom. Hola, lecimy ziom. Hola, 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 kręcimy plon, hola. Hola, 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 hola. Hola, hola, pędzę do ciebie. Hola, hola, będziemy w niedzielę. Marihuana dla nas tlenem. Ej, jebnie płuca jak
Jesteśmy już na miejscu, o 16 zaczynamy pierwszy trening, także widzimy się na miejscu.
PCA przy porządek.
Ej, to taka muzyczka. Nic nie odbiera.
Jesteś taki sam.
O, bo ja telefon zostawiłem w pokoju. Tak się proszę. Ej, Redzik, co ty robisz, kurde?
Bo ja nie lubię tego dotykać. Tak jakbyś takie tabletki pluszowe brał i
No wiem, no.
Jest godzina 8 rano. Zbieramy się na rozruch.
Hola. Nie rozrzucaj po podłodze zioła ziomal. Tak wysoko lecę, nie wiem gdzie lądować. Grubo leci BCL ze 4 koła hola. Zostaw parę złotych, trzeba zatankować. Hola, hola, uważaj małolat. Może wyjebać cię z butów i powalić z kolan. Są tutaj kozaki mocniejsze niż Conan. Kruszy się ciasteczko, Bruce Nolan. Hola, hola, z niebios cię wołam. Możesz być tu ze mną, odpal gibona. Cannabis King tak zajebany, gdzie moja korona, hola. Podnosi mnie z gleby zioma piona, hola, hola. Hola, drugi dom. Hola, lecimy ziom. Hola, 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 kręcimy plon.
Hola, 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 hola.
Nasz rap rozpoznają ludzie w Polsce tak jak Coca-Cola. Rano wstaję, jem i ćwiczę, palę kopa z wora. Palę codziennie niezależnie, ziomuś, jaka pora. Nawet jeśli moja żona mówi hola, hola, hola. Gadzie mafii musisz skumać, ziomuś, dużo palę. Celnie trafiam jak LeBron.
Lecimy na Mount Everest.
Co? Zaczynałem.
Jakby idziemy na Mount Everest.
To jest jakby kurwa Bear Grylls.
Jakby się zaczyna.
Wygryw.
Wygrywka to się nie nagrało.
Nie no, samo jeba musi być.
Po górach BCA z Berserk Labs. Jedyne, co może pomóc.
Hola, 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 drugi dom. Hola, lecimy ziom. Hola, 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 kręcimy plon, hola. Hola, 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 hola. Hola, hola, pędzę do ciebie. Hola, hola, będziemy w niedzielę. Marihuana dla nas tlenem. Ej,.